Hejka kochani, dzisiaj będzie clean with me mojego biurka, a więc zapraszam do odcinka. Na samym początku będziemy ogarniać e, takie rzeczy, wiecie, do wywalenia. E, więc, zapra- więc zapraszam Was do odcineczka. Położę Was tutaj. Mój iPad trzeba zwinąć, tak, żeby się, wiecie, nic z nim nie stało. Moja Arizonka. Bardzo pyszna. Um, to jest nowa w ogóle. Um, to jest um, mój plan lekcji. Boże, taki plan lekcji, sorry. Sorry, sorry. To jest mój plan do back to school. Muszę sobie go właśnie przepisać do notatnika, żeby nie było. Więc na razie sobie go tutaj weźmiemy. Dobra. <clears throat> Teraz tutaj. Dobra. Ogarn- ogarnęliśmy już tutaj. Teraz trzeba ogarnąć tutaj. Papierek od czekolady. Um, zaraz go sobie wywalimy. Więc tutaj będą rzeczy do wywalenia. Um, dobra. To idzie do kuchni. Więc tutaj wszystko, to zaraz wyniosę. Y, To idzie do kuchni. Um, dobra. To idzie na górę. Nie posprzątałam tam, ale... Dobra, nieważne. Jezus, nie mogę tego wrzucić tam na górę. Jeszcze raz. Dobra, <laughs> sorry. Teraz tu. To jest do... To jest mój kabelek do nowego telefonu. Mm, Dobra, tutaj są rzeczy do LEDów. Dobra. Tutaj jest mój stary telefon. Yy, na... Tam też mam YouTube'a, Instagrama i wszystko, ale teraz na tym wszystko robię. Ale na tym też mi się zdarza nagrać yy, jakiś ten, więc ja go chowam tu na górę. Dobra. Ym, teraz książka. Ym, Dobra. Nie, dobra. Nie wiem, jak to wszystko położyć. Dobra. To idzie na górę. Właśnie tak. To tu zostaje, bo będę to piła. Więc to na chwilę położymy tutaj. Dobra. To teraz czekajcie, przeniosę ten y, do ścierania kurzy tu na blacie. Ja już y, no jestem, mam już to. I teraz mam clean. Dobra. Teraz bierzemy to. Mój kabelek, jak mówię. Dobra. To będzie tutaj. Mhm. A tutaj. Tu. Hop. Dobra. Ym, dobra. Tutaj nasze te rzeczy do wywalenia. Zaraz je wywalę. Ym.
I mamy teraz taką chusteczkę. Trzeba to teraz jeszcze tak bardziej tutaj, wiecie, posprzątać. Dobra. Jakbyście chcieli więcej takich filmików, to zapraszam do subskrybowania. I będzie też, będą też inne fajniejsze filmiki niż tylko sprzątanie, więc polecam zasubskrybować. Bye!